Gdzie ty
Górę. Co to jest?
Timon!
Co?
Nie widziałem, ale cóż to za dzień?
Co się stało?
Wstrząsów mózgu, okaleczeń, ran miażdżonych ani szarpanych. Czyli innymi słowy, nie ma śladu bytności twojego kochanego Timonka.
Ale schowaj języczek coś ty. Jak ty to tak z języczkiem? Spadniesz. Spadniesz tam. Spadniesz.
Hopsa. Hopsa.
A gdzie chcesz chłopca robić?
Tutaj.
Gdzie? Do łóżeczka? Czy na konika? Co?
Malutki
Jest malutki konik?
koniku. No chodź. Proszę. Ała.
Co on cię ugryzł?
Ała.
Co ten konik cię ugryzł?
No chodź, proszę cię.
Ja chciałem tylko wpuścić trochę słonka do naszej ponurej egzystencji. Timonku, tak być nie może. W tym miesiącu zniszczyłeś 5 tuneli.
No chodź tutaj.
No przecież idę.
8 wejść, tak?
No chodź, oboce. Chodź, oboce. No chodź.
No idę.
No bardzo chodź.
A co, mam tu usiąść?
Dobrze.
No to tatuś usiądzie.
Nasz.
Usiadł.
Siedź.
No tu będzie siedział tatuś, tak? I cyku cyku robił konikowi, zobacz. Jest. Ale ładna buzia.
Zamknij. Zamknij.
No już idę. No gdzie masz tego dzidziusia? Pokaż. No. No gdzie go mam położyć? Tutaj?
Nie.
Tu położymy i a będzie robiła Zuzia, dobrze? Natalka, zepsujesz.
Co to zrobiłaś?
O! Co to jest? Gabrysia jest? Natalka?
Ja powinienem was chyba przeprosić.
Jest tu Gabrysia? Ej. Cik!
No dobra, popełniłem maluteńki błąd. No przecież nie, żebym ja pierwszy nucił sobie pod nosem coś nuty. <laughs> Proszę, łapka w górę, kto nucił? Dobra.
O nie, zobacz!
Co nie chce wyjść?
No, może teraz jest wcześnie, ale zobaczycie, że kiedyś będziemy się śmiać, dorosłe uwierzcie mi.
Tata ją wyciągnie, zobacz. O, widzisz? Ale to musimy tak rozłożyć. I zobacz, tu założyć to.
Ja ci już nie wierzę.
Tak, o, widzisz?
Nie.
Oho, i Zuzia może teraz leżeć sobie tu ładnie i odpoczywać. O, widzisz?
Nie, polskie nosić.
A paski jeszcze Zuzi trzeba założyć, tak? Dobrze.
O nie!
O.
Zobacz, a piła!
No nic nie szkodzi, tatuś zrobi. No.
Widzisz? Już Zuzia może odpoczywać. O.
Ciciusia masz.
Tak, macie ciusia. Do buziaczka włóż. O! Ale Zuzi pasuje.
Nie.
Tak, Zuzia jest malutka, tak. Musi mieć cycusia w buzi, tak?
O ma.
Tak. Malutkie dzidzie muszą mieć cycusie, tak?
Zamknij.
Dobra, no.
Ja tu po prostu nie pasuję. W dodatku nikt mnie nie lubi.
Luloj.
Nie licząc ciebie, kto?
No to lulej.
Lulu. Ma paska daje.
Muszę znaleźć swoje miejsce.
No daj zabawkę Zuzi, no.
I właśnie dlatego musimy go tylko
Agatce.
Masz.
poszukać wspólnie.
No, dać Agatce tutaj, tak? Dobra, damy.
Zostaw moje włosy.
O, widzisz?
Moje miejsce jest gdzieś tam.
Lulu.
Lu, lu, lu.
Jeszcze nie wiem gdzie, jak daleko, ale muszę
Masz. Masz.
No ale to twoja Agatka, to woź
odejść.
Nie masz.
no. Ja mam wozić?
Aha.
No dobrze, no. Lu, lu.
O nie, nie, nie.
Gnęła je! Dawaj piłę, będziemy dmuchać.
Tego, co chcesz znaleźć.
Chodź, nadmuchamy piłę tutaj, chodź.
O!
No, dawaj, skakuj.
O, kocham cię.
Chodź. Będziemy dmuchać tą piłę, co? Będziemy?
Mam być dojrzały emocjonalnie. Dam sobie radę. Oczywiście, że tak. Jasne.
O. Proszę bardzo.
Tutaj stanę.
To ja tu będę stała, ty będziesz rzucała do mnie piłę, dobrze?
Dobrze!
Taki łobuz, no?
Mamo, ja już nie jestem dzieckiem!
Ojej.
Tak wiem. Co?
Pęk.
Co?
Uważaj na lampę. Bum. A bum. Uważaj. Oj, Agatka dostała w główkę. Uderzyłaś Agatkę piłką. Bam, bam, bam. Bam.
Ej, ej. A i co? Dostałaś w trąbę?
Się nawet pomyśleć, żeby
W trąbę dostałaś?
zostawiłem za sobą.
Nie.
Żałowałem tego.
Chodź, hopsia będziemy robić na główce. Chcesz?
Nie piłeczka!
No to idź po piłeczkę. No i co? No i co teraz? Daj tatusiu, kocham.
Ty koniku!
Przewróciłaś się przez konika, tak?
A koniku!
I jeszcze ci... No, no, no. Co ty sobie, konik, myślisz?
Zjawia się w samą porę.
Tak Natalkę przewrócić na dupkę. I ta Natalkę dupka boli, tak?
Boli.
Tak.
Przestań, szlaban na ciastka z chińszczyzną w środku.
A.
Ja.
Uwaga! Uwaga! Uwaga!
Chcę sobie żyć
Uwaga! Uwaga!
Życie bez zmartwień. Bomba!
Ziom! No tata się zmęczył, wiesz? Rączki. Tak, rączki bolą tatę. Słucham, to huśtawkę zrobimy, dobrze? <laughs> Ale się Natalka huśta ładnie. Ale ona się huśta, huśta, huśta. Hosio, hosio, hosio. Natalka ma huśtaweczkę, tak? Jest huśtaweczka. A powiedz no, jak ty umiesz śpiewać w laskotek? Umiesz śpiewać w laskotek? Laskotek na płotek i mruga. Ładna to piosenka, niedługa. Niedługa, nie krótka, ale dobra? Zaśpiewaj, koteczku, jeszcze raz. <laughs> Good morning, good morning to you.
Good morning, good morning.
Oh yeah. Aha. No, uwaga. No stój! Żyjesz? Nie żyjesz?